Cześć, witajcie, prezenter Alien, kłaniam się bardzo gorąco i mam dla Was naprawdę fantastyczne wiadomości. A tak naprawdę jedną wiadomość dotyczącą oszustw mieszkaniowych w Holandii. Mianowicie, jak się już okazało i zostało potwierdzone, pani Anita P., oszustka z rejonu Holandii, która oszukiwała na mieszkania, została zatrzymana przez holenderską policję i następnie teraz nad nią ciąży dozór policyjny. Raz w tygodniu musi meldować się na komendzie policji i ma zakaz opuszczania kraju. A więc w tym momencie, po tych informacjach możemy jedno powiedzieć, że jak widać oszuści dość często będą, chyba coraz częściej będą łapani przez holenderską policję. Mianowicie w chwili obecnej w kierunku pani Anity toczy się postępowanie. Notabene jest malutki problem, dlatego że zgłoszenia pochodzą z różnych komend policji i teraz te wszystkie zgłoszenia muszą trafić do jednej głównej komendy, która wszystko przeanalizuje zeznania świadków, ale już zostało potwierdzone, takie informacje otrzymałem z pewnego źródła dzisiaj, że wszystkie konta, które były podawane, mimo innych imion, innych nazwisk, zbliżonych lub całkowicie zmienionych, należały do tej samej osoby, tejże pani Anity. Tutaj akurat możecie zobaczyć więcej na ten temat. Wypatrujcie materiału na kanale KamilionOG, gdyż KamilionOG został wysłany na interwencję podczas obywatelskiego zatrzymania, gdzie była interwencja policji. Policja przyjechała, cała akcja trwała do około 24:30 nawet, od godziny mniej więcej 22. Wszystko zostało nagrane, tutaj oczywiście KamilionOG zrobi z tego materiał, więc zajrzyjcie do niego na kanał, a ja Was tylko informuję, poszkodowani w wyniku oszustw mieszkaniowych. Powolutku ten proceder jest ukracany. Policja holenderska zaczęła reagować na to i zaczęła robić już coraz większe kroki. Niezwykłym zdziwieniem policjantów było, w jaki sposób udało się ustalić adres, gdzie przybywała pani Anita, ale tutaj jakby nie było, działały źródła, cały czas wszystko było skanowane i udało się nie drogą dedukcji, lecz Drogą tak naprawdę informacyjną kilkanaście anonimowych maili i telefonów i wreszcie adres został trafiony. A więc oszuści, zwijajcie żagle, bo tak naprawdę policja się za was bierze. Oszuści mieszkaniowi, nie naciągajcie dalej już ludzi. Tyle było, jeśli chodzi o informacje. Ja Was gorąco pozdrawiam i tą radosną nowiną, że tak powiem, wypełniam sobotnią wieczorną porę. Dzięki i do usłyszenia.